Trzymajcie w pogotowiu wasze telefony komórkowe. Już za chwilę zapraszamy do wspólnej zabawy. W Superkrzyżówce możecie...
Wyślijcie S M S pod numer siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt cztery, wpisując Aldek. Jeżeli chcecie, aby w programie został Marko, wyślijcie S M S pod numer siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt cztery, wpisując Marko. A jeżeli chcecie, aby w programie został Tadek, wyślijcie S M S pod ten sam numer, wpisując Tadek.
Skromni i anonimowi.
Publicznie postanowili te zwyczaje ukrócić. Do trzech razy sztuka.
A do więzienia nie trafił jeszcze nikt, tylko cisza przed burzą.
W zalewie faktów i wiadomości tylko rzetelne informacje dadzą prawdziwy obraz. Informacje. Zapraszam codziennie o osiemnastej trzydzieści.
Czy facetom w czerni uda się pokonać potwornego robalokształtnego kosmitę? O tym dowiemy się zaraz po Superkrzyżówce, w której do wygrania jest trzy tysiące złotych. Wystarczy wysłać S M S na numer siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt dziewięć i rozwiązać naszą krzyżówkę. Uwaga, podaję pytanie. Jak nazywamy hipotetycznego członka cywilizacji pozaziemskiej? Jeżeli odpowiecie poprawnie, w S M S-ach zwrotnych odeślemy Wam pytania dotyczące pozostałych haseł. Wysyłajcie szybko S M S-y. Osoba, która w najkrótszym czasie odpowie na wszystkie pytania, wygra trzy tysiące złotych. Przypominam, jak nazywamy hipotetycznego członka cywilizacji pozaziemskiej? Czekamy na Wasze S M S-y. Nasz numer siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt dziewięć. Nazwisko zwycięzcy podamy po filmie. Pamiętajcie, trzy tysiące złotych może być Wasze.